Sąd dyscyplinarny zgodził się na uchylenie immunitetu Małgorzaty H., byłej prokurator ze Świdnicy. Decyzja jest prawomocna. Kobiecie grozi teraz pięć lat więzienia. O uchylenie immunitetu legnicka prokuratura zabiegała od dwóch lat. Teraz śledczy zamierzają postawić jej zarzuty, a następnie skierować do sądu akt oskarżenia. Małgorzacie H. notorycznie ginęły akta spraw. Pani prokurator miała też fałszować dokumenty. Nieoficjalnie mówi się o kilkudziesięciu sprawach, gdzie prokurator nie dopełniła swoich obowiązków. Przez te zaniedbania część spraw się przedawniła i winni nie zostali ukarani. W prokuraturze w Świdnicy zajmowała się ona tak zwanym obrotem międzynarodowym. W czasie, kiedy przełożeni prokurator zaczęli odkrywać jej kolejne błędy, ta zaczęła mieć problemy, zachorowała, a następnie przeszła w stan spoczynku. Otrzymała wtedy około sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych odprawy. Zagadką pozostaje, dlaczego Małgorzata H. nie wykonywała swoich obowiązków należycie. Do tej pory nie udało się jej przesłuchać.